W kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj, jak wam mówiłam wczoraj, będę wyparzała mój kubek nowy, który dostałam na święta. Yy, dawajcie łapki w górę, wpadajcie na Instagrama, subskrybujcie mnie i dzwoneczki. No, yy, jeszcze na dodatek musimy zmazać, tu widzicie takie ten, taka tam. Tu złożymy mokrą chusteczką. Mamy ten, zaraz będziemy wyparzać. Z czego trzeba obmyć, bo jeszcze jest tam brudno. A nie, nie ma w sumie. No to to jeszcze ten. No i wiecie. Zaraz zaczynamy. Dobra, słuchajcie, kładziemy tutaj mój telefon i zmazujemy. Ogólnie dałam y, trochę tutaj płynu, ale nie wiem, w którą stroną to jest. No dobra, dobra. I jak widzicie, tu mamy ten i zdrapujemy. Ale wątpię, że to się uda, będziemy długo robić pewnie. Nie to. Chyba się nie da, więc wodą pomoczę. Poczekajcie. Jestem. Tu jest woda nalana. Zmazujemy. O, coś tu schodzi, nie powiem. Tu. No i patrzcie, już się tu zmazuje. Nie wiem, czy widać. A to w sumie od góry można. Oj, ale to zostało. I widzicie. Wpadajcie na Instagram, na TikToka może mogliście, ale już nie możecie. Nie możecie, bo już nie mam. Gdzieś to wchodzić. Nawet już zapomniałam, jak się nazywałam. Zmazujemy, zmazujemy. O, trochę kleju tu zostało.
Sądzisz, że to wszystko ściema, prawda? No wiesz, to jest...
Tu ogólnie jeszcze film leci. Ja sobie patrzę.
Zaraz.
Nie wiem, co to jest, ale...
Wierzysz w to naprawdę?
O, zmazałam. Zaraz wyrzucimy. Gdzie tu było? Nie wiem, poczekajcie chwilkę. Teraz ogólnie mm, tu mamy ten, nie? I będziemy, jak wyparzymy wodę, ogólnie tu jest dużo wody, dajemy tu i będziemy tak robić, ale tam nad zlewem. Będziemy tak robić, tak powoli, żeby się nie oparzyć. I może jeszcze przelejemy tu, ale to nie będę musiała. Uuu. To wstawiamy wodę i sobie lata, bo się poczekamy. Dobra, słuchajcie, woda się zaparzyła, teraz tu będziemy lali. Poczekajcie, tylko wezmę kubek i wodę. Tu mamy wodę w tym i tu wlewamy do kubka.
Ogólnie to jest bardzo gorące. Ja sobie odłożę na bok.
To nie wiem, czy.
No i teraz tak powoli, tak o. Tak o powoli, nie wiem, czy widzicie.
Wiem, że jesteś zawiedziony, więc kupiłem ci wyjątkową koszulkę z małpą.
I wylewamy. Teraz obmyję zimną wodą.
Gotowa, nie?
O.
A to co?
I obmyję tak.
Ale super! Mapa.
Ogólnie jest mokry, poczekajcie, tylko go wytrze, wytrę i będzie git. Ogólnie to już wyparzyłam, yy, polałam zimną wodą, jest takie trochę teraz cieplutkie. Nie wiem, czy przez połowę filmika widać moją twarz, bo się gdzie indziej nawet patrzę. Tu mam piwnika.
Co to było?
Hmm. Teraz jest gites. Wyleję sobie jeszcze wodę i zobaczycie, zobaczcie jak się, czy dobrze się pije. Teraz ogólnie sobie wzięłam y, orężady. No to nie jest sok, nie jest sok. Spokojnie. Bardzo dużo ma tutaj i się dobrze pije. Jest dobrze. Możecie sobie kupić y, ten kubek.
Małpa się nam przedstawia.
Tu jest nazwa. Czekajcie, wypiję do końca, żeby się nie wylało.
Znam stalowowy małpie myśl. Chciałem tylko się uczyć wężowego, bo najbardziej na świecie boję się węży.
Czekajcie. O.
Nadal w to nie mogę uwierzyć.
Coś... To może gdzieś indziej. To nie jest na pewno Pepco, jak jest tam, wiecie. To jest pewnie gdzieś tam, nie wiem gdzie w sumie. No, dobrze się niego pije, jest bardzo fajny. Nie będę wam pokazywała, co ma tutaj, bo yy, jak pokazywałam prezenty w tamtym odcinku, chyba będziecie mieli w karcie albo link w opisie na dole. Yy, no, to już pokazywałam wam. Dawajcie łapki w górę, subskrypcję, dzwoneczek, komentarz. No ja się już żegnam. Do kolejnego filmiku, pa!